Pierwszy raz, kiedy usłyszałem, jak Bóg do mnie przemawia, miało to miejsce w czasie modlitwy, kilka miesięcy po moim doświadczeniu Boga. Modląc się, usłyszałem słowa: jeżeli będziesz we mnie trwał, to wytrwasz. Wiem, że trwanie w Bogu ma wiele różnych aspektów, ale odczułem, że kiedy Bóg to do mnie mówił, to kładł akcent na codzienną modlitwę. Dopowiem tylko, co to oznacza, że usłyszałem Boga. Otóż nagle pojawiło się delikatne odczucie Bożej obecności oraz wyraźna myśl, która powstała we mnie. Zdecydowanie różna od moich myśli. Dziś będę mówił o kolejnym ważnym aspekcie budowania swojej relacji z Bogiem. To jest właśnie codzienna modlitwa. Przyjrzymy się jej na podstawie fragmentu listu do Filipian. Przeczytam w szerszym kontekście, ponieważ jak to się mówi, tekst poza kontekstem jest pretekstem, więc kontekst tego, co jeden z wersetów mówi o modlitwie, jest ważny, ponieważ tak naprawdę ten kontekst też pokazuje, co zrobić, żeby modlitwa była skuteczna. A więc Filipian 4 rozdział. Pan jest blisko. Jedno z moich doświadczeń, które miałem po swoim nawróceniu, było następujące. To było kilka miesięcy po moim nawróceniu, byłem wtedy w szkole średniej. Myślę, że było około godziny 22. Klęknąłem wieczorem, żeby się pomodlić w swoim pokoju. I pojawiło się takie odczucie Bożej obecności. Modlitwa po prostu płynęła. I nagle usłyszałem budzik. Zdziwiłem się i myślę, jak budzik? Wiem, że moi rodzice, którzy byli w pokoju obok, mają budzik, ale nastawiony na 5 rano, bo na 6 idą do pracy. Patrzę na zegarek, 5 rano. Mówię, niemożliwe. 7 godzin się modliłem i w ogóle nie odczuwałem tego, klęczałem na kolanach, o nic się nie opierałem, więc nie zasnąłem. Wstałem, kolana mnie zupełnie nie bolą. Coś poczytałem, zjadłem śniadanie, poszedłem do szkoły na 8. I jeden z moich kolegów mówi, o słuchajcie, jak ja jestem dzisiaj niewyspany. Mówię, a co się stało? Mówię, a wiesz, mój ojciec ma sklep i przyjeżdża z towarem, miałem mu pomóc rozładować, więc mógł przyjechać między północą a 6 rano, to jeszcze nie były czasy komórek, więc nie wiedziałem, kiedy przyjedzie. Całą noc czekałem, piłem kawę, no nie chciałem zasnąć, bo później trudno mi się obudzić i chciałem być taki w formie, kiedy ojciec przyjedzie. I mówi, no i niestety ojciec przyjechał dopiero w 7:30, więc nie zdążyłem mu pomóc, pojechałem już do szkoły, znalazł kogoś innego, kto mu pomaga przy rozładunku. Pomyślałem sobie, a ja czuję się taki ożywiony, wow, coś niesamowitego. Dlaczego o tym mówię? Przecież słyszenie głosu Boga, doświadczenie Jego obecności, całonocna modlitwa, która płynie i człowiek po niej nie jest zmęczony, jest ożywiony, to są wyjątki, a nie reguły. A życie, także życie modlitwy, potrzebujemy budować na regułach, a nie na wyjątkach. Wspominam o tym dlatego, żeby pokazać, że spotkanie z Bogiem podczas modlitwy to jest coś dużo więcej niż tylko zwykłe pomodlenie się. Oczywiście większość czasu będziemy spędzać na tym, że się modliliśmy.
Może nie usłyszeliśmy głosu Boga, nie pojawiła się Jego obecność. Były też trudności, o tym jeszcze będę mówił w kolejnych nagraniach. To jest trochę tak, jak Krzysztof Kolumb, kiedy płynął, tak jak myślał, że płynie do Indii, tylko inną drogą, zapisywał w swoim dzienniku podróży i większość zapisków była jednozdaniowych. Brzmiała: dziś płynęliśmy, dziś płynęliśmy, dziś płynęliśmy. I tak samo, gdybyśmy prowadzili taki dziennik modlitwy, pewnie większość zapisków byłaby: dziś się modliliśmy, dziś się modliliśmy, dziś się modliliśmy. Nic więcej. A jednak co jakiś czas Bóg docenia tą wierność i daje nam odczucie swojej obecności, przemawia do nas, daje różne niezwykłe doświadczenia. Dla tych z was, którzy uważnie słuchają tych nagrań, możesz powiedzieć: Andrzej, ale ciągle wspominasz o doświadczeniach sprzed 30 lat, nie miałeś ich później? Miałem, ale mówię teraz o początkach, dlatego te doświadczenia dobrze to obrazują. Natomiast te doświadczenia, które miałem na początku, one też zbudowały pewien fundament na kolejne dziesięciolecia mojego życia z Bogiem, dlatego o nich mówię. Więc pierwsza rzecz w modlitwie to jest uświadomienie sobie, że Pan jest blisko. Druga. O nic się już nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. W oryginale jest napisane: o nic się już nie troskajcie. Jednak niektóre tłumaczenia Biblii mają tak: o nic się już zbytnio nie troskajcie. Myślę, że to bierze się z tego niezrozumienia, co znaczy troszczyć się. To, o czym Biblia mówi, że troska, czyli zamartwianie się, to jest coś innego niż szukanie odpowiedzi na problem. To jest coś innego niż rozmawianie z innymi, jak wyjść z trudnej sytuacji. Troska, czyli zamartwianie się, to postawa lęku, zapominanie o tym, że Bóg jest blisko, że On kocha i że On ma rozwiązanie, zanim jeszcze pojawił się nasz problem. Pokażę to na przykładzie. Kiedyś, będąc w trudnej sytuacji, modliłem się z moim znajomym i on miał takie odczucie, powiedział: Andrzej, przepiórki już lecą. Ja wiedziałem dobrze, o czym on mówi. On odwoływał się do tej sceny ze Starego Testamentu, kiedy Izraelici pod wodzą Mojżesza wyszli z Egiptu, szli po pustyni, Bóg dawał im wodę, Bóg dawał im mannę codzienną, ale oni mówili: chcemy mięsa. Przyleciało stado przepiórek. I ktoś trafnie zauważył, mówiąc, przepiórki leciały, zanim oni zaczęli wołać. Zanim oni zauważyli problem, Bóg już miał przygotowane rozwiązanie. I tak samo ten człowiek mówił do mnie: Andrzej, przepiórki już lecą, Bóg już ma rozwiązanie. I to sprawiło, że pomyślałem sobie, okej, nie muszę się troszczyć. Bóg naprawdę ma rozwiązanie. Do tego jeszcze za chwilę wrócę, ale teraz zobaczmy, co dalej mówi to słowo. Ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem.
Co to jest ta modlitwa i błaganie z dziękczynieniem? To jest wyraz naszej wiary. Wiesz, przez lata myślałem, że rzeczy od Boga otrzymujemy przez modlitwę. Dzisiaj rozumiem, że rzeczy otrzymujemy od Boga przez wiarę, a przez modlitwę o tyle, o ile jest wyrazem naszej wiary. I modlitwa może być wyrazem naszej wiary. Tak jak tutaj pisze Paweł, w błaganiu z dziękczynieniem, już tłumaczę. Któregoś razu moja znajoma Alina powiedziała mi: Andrzej, modlę się już tyle czasu o nawrócenie mojego ojca. Wiesz, jak silnym jest intelektualistą. Mówi, że zna już wszystkie argumenty za tym, że Bóg istnieje, że zna wszystkie argumenty za tym, że Bóg nie istnieje, ale nie ma tego, co by go przekonywało tak ostatecznie. Co pozwoliłoby mu wierzyć, jaki naprawdę jest Bóg. I kiedy się modliliśmy, podzieliłem się z nią tym, co jest oczywiste, tak? Ale pomyślałem, że to będzie pomocne dla niej. Powiedziałem, wiesz, musisz pamiętać o tym, że Bogu zależy o wiele bardziej na zbawieniu twojego ojca niż tobie. To gdzieś ją dotknęło i później przez wiele miesięcy modliła się mniej więcej takimi słowami. Boże, prosiłam Cię o zbawienie mojego ojca. Wierzę, że Tobie o wiele bardziej zależy na jego zbawieniu niż mi. Dlatego już teraz dziękuję Ci, że Ty działasz w jego życiu, że Ty przygotowujesz okoliczności, że przygotowujesz ludzi, żeby on usłyszał Ewangelię głoszoną w taki sposób, że to do niego przemówi. Kilka miesięcy takiej modlitwy i któregoś razu jej mama, żona jej ojca, powiedziała tak: słuchaj, wyjeżdżam na takie rekolekcje weekendowe, chciałbym, żebyś pojechał ze mną. Mówi, oczywiście, pojadę. Pojechał z nią i w czasie pierwszego nauczania, które tam było, podszedł do prowadzącego i powiedział: wiesz, jeżeli chodzi o wiedzę o Bogu, to zdecydowanie mam większą niż ty. Ale dziwi mnie to, że ty masz wiarę, a ja jej nie mam. To były trzydniowe rekolekcje. Drugiego dnia wieczorem był czas modlitwy. Każdy, kto chciał, mógł podejść i modlono się za niego. I on podszedł. I w czasie, kiedy zaczęto się za niego modlić, on upadł pod mocą Bożą. Leżał tam przez jakiś czas. Później była przerwa i po przerwie ludzie się spotkali i dzielili się tym, czego doświadczyli w czasie modlitwy. I on powiedział tak: kiedy zaczęliście się za mnie modlić, doświadczyłem tego, że Bóg istnieje. Doświadczyłem tego, że On mnie kocha. Doświadczyłem tego, że Ewangelia jest prawdziwa. I mówi, wiecie, ja wszystko w życiu definiowałem, kategoryzowałem. To jest jedyne doświadczenie, którego nie chcę kategoryzować, którego nie chcę definiować. To było zbyt piękne i zbyt wspaniałe. Bóg odpowiedział na jej wiarę, ponieważ ona w modlitwie wyrażała swoją wiarę w to, że prosi o coś Boga, że Bogu na tym bardziej zależy i że Bóg tak wszystkim kieruje, że jej ojciec usłyszy Ewangelię głoszoną w sposób przekonujący. I dalej czytamy w tym fragmencie o modlitwie. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Odwołam się do tego momentu, kiedy znajomy powiedział, że przepiórki lecą.
To rzeczywiście napełniło mnie ogromnym spokojem. Wiesz, jeszcze jakiś czas po modlitwie, powiedzmy jeszcze dzień, dwa, myślałem sobie, wow, to jest takie wspaniałe, przepiórki już lecą, bo Bóg ma rozwiązanie, to rozwiązanie przyjdzie. Jednak później zaczęły się rodzić intelektualne wątpliwości. Czy na pewno? A dlaczego ma przyjść to rozwiązanie? No zobacz, nic się nie zmieniło. I to jest ważne. Modlimy się, przechodzimy pewien proces i to jest ważne, co dzieje się po modlitwie. Ten i następny werset mówi nam o tym, co jest ważne, żebyśmy robili po modlitwie. Następny werset mówi tak. W końcu, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, jeżeli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli. Właśnie, ja zrozumiałem, że muszę walczyć o moje myśli. Bóg napełni moje serce, moje wnętrze pokojem, ale ja muszę walczyć o swoje myśli. Za każdym razem, kiedy rodziły się wątpliwości, ja mówiłem, nie, Bóg jest dobry, Bóg mnie kocha, Bóg ma rozwiązanie, rozwiązanie przyjdzie. I ostatni werset, który mówi, czyńcie to, czego się nauczyliście, co przyjęliście, co usłyszeliście, co zobaczyliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Ten fragment mówi o czynieniu, czyli o działaniu. Modlitwa nie zwalnia nas z działania. Wiara połączona z uczynkami daje efekty. Są dwie strony rowu. Jedni, którzy mówią, Bóg wszystko zrobi, ja nic nie robię. I drudzy, którzy to ja wszystko robię, jak ja nie będę robił, to Bóg nic nie zrobi. Gdzie ty masz tendencję, żeby wpadać? Ja mam tendencję, żeby wpadać w ten drugi rów, czyli że ja muszę działać, ja muszę działać, ja muszę działać. Niektórzy w drugą stronę. Pokażę dwa przykłady. Kiedyś modliliśmy się za mężczyznę i został on uzdrowiony z zaawansowanej formy nowotworu. To było uzdrowienie, a nie cud. Gdyby to był cud, to też mięśnie nabrałyby siły, on by mógł normalnie funkcjonować. Ale on został uzdrowiony, natomiast po kilkumiesięcznym leżeniu mięśnie były zwiotczałe, musiał chodzić na rehabilitację przez kilka tygodni i odbudować swoją siłę mięśni. Musiał to robić. Tak współpracować z Bogiem. Inny przykład, kiedy pracowałem z ludźmi uzależnionymi, wychodzili z nałogu i często mówili, jest problem, nie ma dla mnie pracy. Pamiętam jedną rozmowę szczególnie, człowiek mówi, modliłem się. I naprawdę modlę się i doświadczam takiego spokoju w sercu, a pracy nie ma. Ja mówię, opowiedz o tym, jak szukasz pracy. Mówi, nie, nie szukam, modliłem się i czułem, że Bóg daje mi pokój. On mówi, no tak, Bóg daje ci odczucie, że ma dla ciebie przygotowaną pracę, ale ty musisz iść i tej pracy szukać. I kiedy zaczął to robić, rzeczywiście znalazł pracę. Jak więc się modlić? Kiedyś przygotowywałem nauczanie i poprosiłem jedną osobę, żeby zrobiła na koniec nauczania taki duży napis. Wierność nie równa się sukces.
Sednem nauczania było to, że mamy być wierni Bogu i temu, co nam zlecił, a nie patrzeć, czy odnosimy sukces. I ona podeszła do mnie przy nauczaniu i powiedziała: Andrzej, napisałam, ale jest trochę inny napis. Wierność równa się sukces. Mówi, jeżeli chcesz, mogę to skreślić. Ja mówię, nie, to jest genialne. Wierność Bogu to jest sukces. Wierność Bogu w codziennym modlitwie da ci sukces. Sukces w znaczeniu będzie budować systematycznie twoją relację z Bogiem. Więc jak się modlić? Dobrze połączyć to z czasem czytania Biblii. Przypomnij sobie, uświadom sobie, Bóg jest blisko, On mnie kocha, On ma dla mnie rozwiązanie. Podziękuj Mu za rzeczy, które były dobre. Przeproś za rzeczy, które uczyniłeś źle. Przebacz, jeżeli ktoś skrzywdził ciebie. I poproś o to, co potrzebujesz. Wyraź swoją wiarę. Jeżeli już dłuższy czas się o coś modli, to wyrażaj wiarę, że Bóg działa, że On ma odpowiedź. Dla mnie jeszcze ważny aspekt, o który często się modlę. Proś o Boże prowadzenie w życiu. A teraz pomodlę się o takiego ducha modlitwy dla nas. A kiedy skończę i powiem amen, Ty się pomódl. Ojcze, dziękuję Ci za wszystkie doświadczenia Twojej miłości, Twojej obecności. Dziękuję Ci, że dajesz mi łaskę modlitwy i za to każde spotkanie z Tobą. I proszę Cię za każdą osobę, która słucha teraz tego nagrania. Daj im ducha modlitwy. Rozpal ich ducha pragnieniem modlitwy, pragnieniem spotykania się z Tobą, pragnieniem rozmawiania z Tobą. Daj, niech zauważają dobre rzeczy w życiu i dziękują Tobie. Daj im ducha pokuty z tych rzeczy, które są niewłaściwe. I daj im ducha wstawiennictwa, aby modlili się z wiarą o rzeczy, które są potrzebne. Ojcze, z całym zaufaniem składam ich w Twoje ręce i dziękuję Ci za wszystko, co Ty uczynisz w odpowiedzi na tą modlitwę. Amen.